Magda Żakowska, witam Państwa. Pogodny wyż zapewnił dziś błękit na niebie, a jutro dostaniemy się pod wpływ mało aktywnego, chłodnego frontu, który związany będzie z niżem z nad Półwyspu Kolskiego. Przez chwilę popłynie chłodniejsze powietrze z nad Atlantyku. Do końca dnia i późnym wieczorem na niebie niewiele chmur, a w nocy rozpogodzenia nawet do bezchmurnego nieba. Na zachodzie będzie to ciepła noc, tu temperatura nie spadnie poniżej 15 lub 13 stopni. Na wschodzie chłodniej nad ranem od 11 do 9 stopni. Powieje słabo i umiarkowanie z północnego zachodu. Jutro jeszcze przed południem również nie zabraknie słońca. Po południu w wąskim pasie od Białegostoku i Olsztyna przez Toruń, Poznań po Zieloną Górę zaznaczy się wspomniany mało aktywny front, który przyniesie wzrost zachmurzenia, przelotne opady, a nawet burze. Ten front rozmyje się już wieczorem, zatem i w tym pasie niebo zacznie się przejaśniać. Na termometrach jutro na wschodzie od 20 do 22 stopni, na zachodzie cieplej, do 24-25 wzrośnie temperatura. Wiać będzie z północnego zachodu słabo i umiarkowanie, a tam gdzie zagrzmi, wiać może silnie, nawet porywiście, z prędkością do 60 lub 70 km na godzinę. W regionie w nocy również rozpogodzenia, nad ranem bezchmurne niebo, a na termometrach od 14 stopni w Tucholi do 12 w Brodnicy. Powieje słabo i umiarkowanie z północnego zachodu. Jutro od rana dużo słońca, ale w godzinach południowych wzrost zachmurzenia, wspomniane przelotne opady, a nawet burze, zatem uważajmy. Temperatura wyrównana, będą 22 lub 23 stopnie. Powieje z zachodu słabo i umiarkowanie, ale w czasie burz wiatr może być porywisty. Na barometrach teraz wahania ciśnienia. Jutro w południe te barometry pokażą 1014 hektopaskali. W drugiej połowie tygodnia szybki wzrost temperatury, piątkowe popołudnie zapowiada się upalnie, no i słońca też nie zabraknie. Do zobaczenia.